Gościem ISBnews.TV w trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach jest Adam Sikorski, prezes grupy Unimot.
Dzień dobry Państwu.
Segment paliwowy odpowiadał za niespełna 18% skorygowanego wyniku EBTIDA grupy Unimot w 2023 roku. Natomiast wedle nowo opublikowanej strategii w 2028 roku ma odpowiadać za około 23%. Czyli paradoksalnie można by odnieść wrażenie, że ten najbardziej tradycyjny segment będzie się rozwijał w ramach perspektywy strategii, ale rozumiem, że nie do końca jest to zgodne z rzeczywistością.
No i nie taki zamiar też jest. Ten rok jednak 2023 był bardzo trudny dla rynku paliwowego. Te cuda przy dystrybutorze wyborcze we wrześniu-październiku zeszłego roku spowodowały, że ten udział segmentu paliwowego w zeszłym roku był nienaturalnie niski, trzeba jasno sobie powiedzieć. Przypominam, że jeszcze w 2018 roku to było rzędu 70%. Więc mieliśmy plany w starej strategii dywersyfikacji, ale nie aż tak mocnej. Więc w związku z tym ten wynik 2028 roku, który planujemy, no on będzie wynikał z tej rzeczywistej dywersyfikacji, rozwoju pozostałych segmentów, ale też nie kosztem segmentu paliw. Cały czas liczymy, że w tej perspektywie pięcioletniej jednak mimo wszystko paliwa, ta konsumpcja nawet o ile nie będzie wzrastać, to przynajmniej będzie stabilna, co nam spowoduje, że przy naszej strategii rozszerzenia też portfela o paliwa niskoemisyjne, olej opałowy, paliwa żeglugowe, o których żeśmy informowali, tak naprawdę ten segment nadal się będzie rozwijał.
No właśnie, tak jak patrzę na tę strukturę planowaną w 2028 roku, to jednak wciąż te tradycyjne segmenty jak paliwowy, jak bitumeny, jak terminale, no to są bardzo silne, najsilniejsze w sumie segmenty. To ile tych nowych biznesów będzie w EBITDA grupy Unimot w 2028 roku?
Nowe segmenty, my żeśmy przyjęli taką, powiem, dosyć konserwatywną strategię w tym zakresie, bo to, co na pewno chcieliśmy przekazać, to kwotę inwestycji, którą na nowe segmenty będziemy inwestować. I to jest kwota około 700 milionów złotych, która ma pochodzić częściowo z kapitałów własnych, z wypracowanych właśnie w tych tradycyjnych segmentach, jak i z ewentualnie długu bankowego lub być może jakiejś dotacji, bo między innymi na tym kongresie też tu słyszymy o tych programach, o tym wsparciu ma się pojawić. I wiadomo, że to nie jest też taki biznes, który możemy liczyć na kontrybucję do EBITDA w pierwszym roku. On musi zadziałać, więc w związku z tym w 2028 roku de facto to zgodnie z naszym planem to będzie mniej więcej trzeci rok, drugi tak naprawdę kontrybucji do nowej EBITDA, bo najpierw trzeba zainwestować, uruchomić, jeżeli mówimy o nowych segmentach, czy to energetyce, produkcji prądu, czy o cieple na przykład, to to wymaga trochę czasu. Więc jeżeli pytanie jest o 28 rok, To ja myślę, że dziś wielkość około 100 milionów złotych w 2028 roku, przy potem skokowym zwiększeniu już znowu w następnej, już trzeciej naszej strategii 29, pewnie 33, tam będzie to dużo mocniej widoczne i wtedy się na pewno raczej można spodziewać tego również na bazie tego, co słyszymy, że oczywiście jakaś rewizja Zielonego Ładu, która może troszeczkę wolniej następować, ale umówmy się, nikt chyba nie liczy na to, że ktoś przestanie to wprowadzać. To spowoduje, że dopiero w następnej strategii ten udział nowych biznesów będzie tak naprawdę widoczny, więc ta strategia, tak bym podsumował, 24-28 jest taką strategią przejściową. Wykorzystujemy maksymalnie efekty starego biznesu, umiemy go robić bardzo dobrze, mamy fachowców, mamy specjalistów, rynek cały czas potrzebuje tych produktów, w związku z tym wyciskamy, co jest możliwe i myślę, że inwestorzy z tego powinni być zadowoleni. Wiele rzeczy już inwestycji zostało poniesionych, więc tu nie trzeba prowadzić jakichś dużych programów inwestycyjnych, inwestując pieniądze w nowy biznes, który w następnej strategii ma się stać takim tak naprawdę wtedy fundamentem Unimotu.
A czy możemy wskazać nieco bardziej konkretnie, na jakie cele te 700 milionów zostanie przeznaczone?
Jest tu pewien problem, bo łatwo mówić o tym, że chcielibyśmy instalować fotowoltaikę, kilka megawatów, produkcję energii z wiatru na przykład i wtedy bardzo szybko można wypełnić te 700 milionów. Wbrew pozorom to nie jest wcale dużo pieniędzy. To jest jednak biznes, który wymaga dużych inwestycji. My jeszcze się troszeczkę przyglądamy, to znaczy się mamy taki pogląd i nasze analizy wskazują, że trzeba bardzo dobrze dobrać technologię. Zresztą to już życie pokazuje. Fotowoltaika, która była gwiazdą i cały czas jest gwiazdą, ona się będzie rozwijać, ale widzimy po weekendach, po wyłączaniu generacji fotowoltaicznej przez operatora, że tam są albo zerowe ceny, albo wręcz minusowe ceny, czyli fotowoltaika nie jest czymś, co może dzisiaj zagwarantować stały przychód, jeżeli chodzi o cash flow. Połączona z wiatrem daje już trochę więcej, bo pokrywamy więcej jak gdyby paska, więc my zakładamy, że najbliższy rok, 2 lata to będzie dla nas okres rzeczywiście zdecydowania, w którym segmencie idziemy. Przyglądamy się bardzo mocno ciepłownictwu. Przy tej akwizycji aktywów polotosowych, jak je nazywamy, zakupiliśmy spółkę RC Energia, taką miejską spółkę w Czechowicach-Dziedzicach, która funkcjonowała przy rafinerii, gdzie mamy generację energii, gdzie mamy generację prądu, gdzie mamy generację pary. I nie ukrywam, że Tak naprawdę technologicznie jestem absolwentem Politechniki Częstochowskiej, więc w związku z tym technologicznie bym się najlepiej czuł, gdybyśmy zdecydowali pójść w tym kierunku, bo go uznaję za najbardziej bezpieczny, nie ukrywam. Ale jest to też wysoko, wysoko kapitałochłonny segment. Więc tak jak powiedziałem, rok, 2 lata czasu potrzebujemy na to, żeby wybrać dobry kierunek i zrozumieć, gdzie możemy długoterminowo mieć zagwarantowane pozytywne przepływy i zarabiać pieniądze. Bo tak jak powiedziałem, to co dzisiaj zarabia albo co zarabiało rok temu, nie ma gwarancji, że będzie zarabiało za rok czy za 2 lata. Będą zmiany, ten miks energetyczny będzie się zmieniał, są ograniczenia w sieciach, magazyny energii nie tak szybko się rozwijają, jakby się mogły rozwijać. Mnie się wydaje, że rynek będzie naprawdę bardzo dynamiczny.
A czy dopuszcza Pan możliwość, że w horyzoncie tej obowiązującej strategii Grupa Unimot wejdzie w zupełnie nowy biznes, którego ta strategia jeszcze nie przewiduje?
Nie do końca. Wydaje mi się, że ja mogę sobie wyobrazić sytuację, że poszerzymy jeszcze łańcuch, że dokonamy jakiejś akwizycji po to, żeby na przykład skokowo zwiększyć naszą obecność, czy może bardziej nabyć kompetencje, tak bym to powiedział, w jakimś obszarze, ale trudno mi sobie dzisiaj wyobrazić, żeby to była jakaś taka całkowicie przeskok o 180 stopni. No, ja jestem obecny jako Adam Sikorski, jako rodzina, mamy trochę związek też z motoryzacją, Polska Grupa Motoryzacyjna, stowarzyszenie, które zakładałem w 2016 roku. Tam mamy trochę produkcji też wojskowej, mówię tu o zakładzie PZL Sędziszów w tym momencie, więc trochę dywersyfikujemy. Czy Unimot mógłby wejść w te segmenty? Myślę, że nie do końca byłoby to dobrze odebrane przez rynek, że jednak rynek patrzy na nas jako na firmę z branży energetycznej. Nawet jak czasami rozmawiamy o transformacji, to jesteśmy mimo wszystko kojarzeni z tym takim solidnym biznesem paliw jak gdyby płynnych. Mamy przykłady negatywne, uważam, że trzeba się uczyć na błędach. Przykład naszej inwestycji w Blinki parę lat temu, których żeśmy, wydawałoby się mobilność trochę powiązana z tym, co robimy w jakiś tam sposób. Niedobrze żeśmy się czuli i żeśmy źle zakończyli tą inwestycję. Ale może dobrze, to nie było mało, to było 8 milionów złotych naszych inwestorów, naszych akcjonariuszy, ale dobrze, bo może jakbyśmy gdzieś wydali 100 milionów, to byłoby znacznie jak gdyby gorzej. Więc to nas trochę nauczyło, że dobrze, żebyśmy rozumieli od początku ten biznes, w który inwestujemy, bo wtedy rzeczywiście możemy tam dodać wartość dodaną. Przykład tych akwizycji z zeszłego roku, terminale, asfalty, jak mówiłem na konferencji przedstawiającej naszą strategię, myśmy dokładnie od pierwszego dnia dodali tam wartość dodaną w zakresie efektywności, zarządzania, takiego unimotowskiego DNA. Bycie inwestorem finansowym, że coś kupujemy i wchodzimy i się uczymy biznes, chyba to nie jest to, czego od nas inwestorzy oczekują.
A czy ma Pan już jakieś wstępne choćby przemyślenia, jakie powinny być najważniejsze kierunki rozwoju grupy Unimot w kolejnym horyzoncie czasowym po 2028 roku?
No jeżeli zakładamy, że gospodarka się elektryfikuje, czyli energia elektryczna będzie tym elementem, który będzie napędzał gospodarkę, czyli mniej paliw kopalnianych w formie węgla, mniej ropy, a w konsekwencji benzyny, oleju napędowego, no to jeżeli dostarczamy energię konsumentom, no to myślę, że ta energia elektryczna, przy czym jeszcze, jeżeli mówię o tej perspektywie za 5 lat, gaz będzie bardzo ważnym elementem. Mimo wszystko, mimo tego, że w ostatnich tygodniach mówiło się o tym, że ten gaz już nie jest tak do końca przejściowy, ja osobiście nie wierzę, że możemy tak szybko dokonać tak mocnej transformacji i zrezygnować z paliwa przejściowego, że nagle z tych paliw kopalnianych, do których również gaz się zalicza, możemy, że tak powiem, przejść do energii odnawialnej. To są zbyt długie wyzwania. Dzisiaj słyszałem, że jednak mówimy o atomie w perspektywie prawie 2040 roku, 2039 jako taka pełna moc uzyskana, więc de facto mamy takie 15 lat na transformację. Więc wracając jeszcze raz do pytania, energia elektryczna, mówiliśmy też w czasie strategii, chcemy zbudować portfel i budujemy portfel odbiorców. Znając odbiorców, wiemy, jak oni konsumują, jaki pasek konsumują, w jakich godzinach, ile od 8 do 12, ile od 12 do 18 i do tego będziemy chcieli dostosować generację, czyli produkcję. Wtedy będziemy się czuć komfortowo, to będzie taki biznes, jak my to mówimy, tradersko, trochę back to back, że mamy zamknięte. Nie chcielibyśmy mieć dużych aktywów produkcyjnych, nie mając portfela klientów, bo uważam, że to jest błąd. I życie, wydaje mi się, bo tak się już dzieje w wielu krajach Europy, zweryfikuje tą generację obecnie. Ci, którzy zainwestowali tylko w produkcję obecnie i na Excelu mieli ładne przepływy na najbliższe 5, 8 lat czy 10 lat, myślę, że rynek ich zweryfikuje w ciągu najbliższego roku, 2 lat, bo oczywiście część z tych firm ma generację, czy podpisane umowy PPA na przykład, ale wiemy, przykład ustawy frankowej czy inne rzeczy, że jeżeli te umowy są niekorzystne dla odbiorcy, to każdy może próbować tę umowę zerwać. Jeżeli ktoś podpisał rok temu, 2 lata temu na górce umowę zakupu energii elektrycznej po bardzo wysokiej cenie, to czy będzie ją przez najbliższe 5 czy 10 lat realizował? Mam tutaj wątpliwości. To jest bardzo duże ryzyko.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.